W życiu każdego mężczyzny przychodzi taki czas, kiedy coś się zepsuje i musimy sobie to szybko sami naprawić. W moim przypadku zepsuł się telefon. No i nie miałem czasu, żeby oddać go na gwarancję albo na serwis, więc musiałem go rozkręcić sam. W tym momencie przyszedł mi z pomocą śrubokręt precyzyjny firmy HOTO. Zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie na kanale TechWish.pl. To jest doradca TechWish i dzisiaj chciałbym powiedzieć o bardzo fajnym narzędziu, które przydało mi się w przypadku awarii mojego telefonu. Jest to HOTO. Bardzo fajny śrubokręt, który posiada aż 24 końcówki, schowane tutaj w tylnej części. Mamy koszyczek na bity i w bardzo fajny, prosty sposób możemy sobie te bity dobrać do tego, żeby rozkręcić na przykład telefon, zabawkę, zegarek albo jakieś inne drobne rzeczy, elektronikę. Jest tych bitów naprawdę bardzo dużo, także jest duża szansa, że znajdziecie też coś dla siebie. Ja, żeby rozebrać mojego iPhone'a, potrzebowałem małego Philipsa. Bardzo szybko go sobie tutaj znalazłem. O, jest, proszę bardzo. Hyc. Magnetycznie sobie tutaj wchodzi. Pyk. I już wiem, że mi nie wypadnie. Koszyczek sobie chowam i bardzo fajną rzeczą jest to, że on się tutaj kręci. Dla tych, którzy grzebią przy elektronice, nie jest to na pewno nic nowego. Śrubokręty precyzyjne po prostu tak mają. Natomiast dla mnie jako amatora jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Dociskamy sobie nasz śrubokręt mocno tutaj do śrubki, którą chcemy odkręcić i tymi palcami sobie kręcimy. Super, bardzo fajnie to chodzi, płynnie, delikatnie. Super, naprawdę jakość wykonania jest bardzo dobra. Wśród tych 24 bitów, poza standardowymi krzyżykami, mamy torksy, mamy takie gwiazdy trójkątne, trójramienne, mamy takie śmieszne Y, o, coś takiego. Że tych bitów jest na tyle dużo, że na pewno poradzicie sobie nawet z bardziej skomplikowaną elektroniką. Sam śrubokręt jest wykonany z aluminium, jest bardzo przyjemny w dotyku, natomiast bity są ze stali nierdzewnej i one też są magnetyczne. Ten koszyczek jest magnetyczny, także nam tutaj nic... O, jest dobra, mam. No trochę za mocno, no jak ktoś będzie tak po prostu lekko robił, o, tak, lekko można, mocno nie, dobra. W każdym razie przypadkowo nic nie zgubimy, tak? Jak ktoś będzie szalał, tak jak ja przed chwilą, to okej. Sama końcówka też jest magnetyczna, także te bity nam tutaj fajnie wchodzą do samego śrubokręta. Zobaczcie, w ten sposób. O, i też nie wypadną. Tu już na pewno nie wypadnie. Występuje w kolorze czarnym. Ja otworzyłem jako pierwszy czarny, bo to jest mój ulubiony kolor. Natomiast mam jeszcze dwa inne i wyglądają one tak. Niebieski. Bardzo ładny. I ten trzeci jest jaki? Uuu, taki miedziany.
Zobacz, fajny, nie? No też fajny, bardzo fajny. Także dla każdego coś miłego. Ja wybieram czarny, bo ja mam wszystko czarne. Podsumowując, uważam, że takie narzędzie sprawdzi się na pewno w każdym domu, nie tylko dla majsterkowicza, ale też dla takiego zwykłego Kowalskiego, który po prostu chce rozkręcić sobie zegarek, telefon, coś naprawić drobnego, albo po prostu rozkręcić zabawkę i odpiąć kabelki, żeby za głośno nie chodziła. To taki sprzęt jest naprawdę bardzo dobry. Moim zdaniem jest to też świetny pomysł na prezent. Ja na pewno z takiego prezentu bym się ucieszył. Polecam. Szukajcie śrubokrętów HOTO w sklepach Techwish i na techwish.pl. Ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć.